Próba mikrofonu. Okej. Cześć! Witam serdecznie wszystkich legendarnych ludzi. Ja się nazywam Stachaque i dzisiaj znowu będziemy grali w grę. Nowy look. Also mam pomalowane paznokcie tylko u jednej ręki, bo jestem zestresowaną <laughs> osobą. I like my town. Okej. Dostałem dużo feedbacku z poprzedniego filmiku. No wiem, że porobiłem tam dużo błędów. Filmik taki typowy let's play powinien być dłuższy i nie aż tak montowany, bo rzeczywiście jeśli ktoś z was nie zna tej gry, to w sumie niczego się o niej tak naprawdę nie dowiedział. Ale no zostawię ten filmik i tak, może ktoś się z niego kiedyś pośmieje. Za to chciałbym te wszystkie błędy naprawić, więc dzisiaj będzie dłuższy filmik i tym razem zagram w coś, co znam, więc też po prostu będzie mi łatwiej. No i myślałem o serii Dark Souls. Jestem zły i mroczny. <laughs> Przed chwilą ją włączyłem, tak żeby sprawdzić, czy wszystko działa, czy obraz się dobrze nagrywa i tak dalej. I zorientowałem się, że jest za jasno jakby na zewnątrz, żeby zagrać w tą grę, bo ja dosłownie prawie nic nie widzę, bo to jest strasznie ciemna gra, a nie chcę jakby podbijać jej jasności w ustawieniach, bo dla mnie to będzie działało, ale no wam się z tego będzie ściągał obraz, więc wy będziecie mieli taki dziwny dysonans poznawczy. Więc innym razem Dark Souls, ponieważ wyglądam jak Muriel Motyka, to a propos motyki, zagramy sobie dzisiaj w Stardew Valley. Generalnie Stardew Valley to jest symulator farmy w teorii, w sensie, no głównie na tym ta gra polega, ale to jest bardzo, bardzo rozbudowana gra, gdzie możemy rozwijać relacje, gdzie mamy takie typowe RPGowe lochy, gdzie możemy sobie powalczyć, jest bardzo rozbudowana fabuła. Jest to jedna z moich ulubionych gier. Grałem w nią zdecydowanie za długo. <laughs> Zapraszam na pierwszy odcinek. Let's Play Stardew Valley, czy coś takiego. Jakbym sobie zgolił to, tu zafarbował sobie włosy na zielono, a tu na fioletowo i robił tak.
I'm a firestarter, twisted firestarter.
To byłbym zupełnie jak Keith Flint. Also wyglądam jak Gary Oldman w Drakuli, chyba z 93 roku, więc zagrajmy w Stardew Valley. <laughs> Jeśli ktoś z was nie zna tej gry, to w sumie niczego się o niej tak naprawdę nie dowiedział, więc dobra, gramy w Stardew Valley.
O, zepsuję sobie fryzurę. No to witamy w Stardew Valley. Tak wygląda ogólnie, jak to się mówi, menu główne, o właśnie. No i dajemy sobie new. I słuchajcie, ja sobie zapalę. <laughs> Ja wiem, że robię sobie przerwę już na samym początku, ale ja po prostu jestem strasznie niezdecydowany, jak jest gdzieś kustomizacja postaci i bardzo długo robię, więc... Dobra. No robimy sobie, myślę, facecika. Zróbmy po prostu kogoś podobnego do mnie, żeby, wiecie, było fajnie. Zacznijmy sobie od koloru skóry. Ja jestem raczej blady, ale nie taki ziemisty, tylko taki różowo-blady. Wiecie, o co chodzi? Ten jest za żółty. Ten też.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Mamy standardową farmę, mamy sobie Riverland, mamy sobie Forest, Hilltop, Wilderness i Beach Farm i one wszystkie się specjalizują w czymś. Na przykład w Forest Farm rośnie więcej drzew i to jest takie dodatkowe źródło surowca, czy w tym Hilltop Farm jest dużo minerałów, tutaj są potwory i tak dalej, i tak dalej. Ale dla mnie zawsze najlepszą opcją jest Four Corners, bo ona dosłownie ma właśnie takie cztery wydzielone sekcje i mi jest wtedy najłatwiej się poukładać z tym, co gdzie chcę. Więc ja bym poleciał z tą. Aha, farm name. Jak nazwiemy farm name?
1 million.
Dear Stachaque, if you're reading this, you must be in dire need of a change.
One.
Uważam, że jest naprawdę przepiękna. Tak, to ja. Tak wygląda nasze zapuszczone farmżysko. Trzeba to będzie wszystko do ładu doprowadzić. <laughs> Czy wy to widzicie? <laughs> Okej, no to tak wygląda nasz dom. I tutaj mamy paczuszkę. Są to parsnip seeds i dostaliśmy nowe zadanie. Może na początek omówmy sobie, zanim ja z tego domu wyjdę, omówmy sobie interfejs i wszystko. Więc generalnie tak, tutaj albo tutaj, bo to w zależności jakby od miejsca, w którym się znajdujemy i jak najlepiej by się ten interfejs układał. Mamy taki pasek, w którym mamy narzędzia. Normalnie sobie przewijamy kółeczkiem albo można numerycznej klawiatury używać. Tutaj mamy w prawym dolnym rogu energię, a tutaj mamy taki zegar, który pokazuje, która jest godzina. Tutaj też widać porę dnia, mamy dzień tygodnia, dzień miesiąca, mamy wiosnę, ta ikona to jest wiosna i jaka jest dzisiaj pogoda, nie? No i mamy pieniądze i journal, czyli zadania i mamy tutaj introductions, czyli że mamy przywitać się ze wszystkimi mieszkańcami miasta i właśnie mamy wzrosnąć te parsnipy, czyli Pasternak, o ile się nie mylę. No i jeszcze mamy menu. I menu wygląda w ten sposób. Mamy sobie inwentory, czyli właśnie nasz plecaczek, to co mamy aktualnie założone, takie podstawowe informacje o nas, o farmie i tak dalej, i o zarobkach. Mamy sobie skills. Trzecią zakładką w menu jest <laughs> social. I tutaj mamy osoby, które znamy, ich relacje, znaczy naszą relację z nimi. Jak sobie wejdziemy w taką osobę, to też mamy więcej informacji, czyli kiedy taka osoba ma urodziny, co lubi dostawać, bo tutaj jest właśnie system prezentów i pokazane, czy rozmawialiśmy dzisiaj z tą osobą. Jeśli rozmawialiśmy, to tu będzie zaznaczone. I ogólnie 2 razy w tygodniu możemy każdej osobie dać 2 prezenty. W sensie 2 razy w tygodniu możemy dać prezent. I tu też to się odznacza. Mamy sobie mapę, gdzie też możemy najechać i w ten sposób patrzymy, do której sklepy są otwarte, żeby też nie latać za każdym razem. Mamy sobie crafting, czyli rzeczy, które możemy wytworzyć. Mamy co to jest i jakie są do tego potrzebne składniki. Kolekcja, czyli wszystko, co nam udało się odkryć, zrobić i tak dalej, łącznie z achievementami i listami, które dostaniemy. Opcje, no i wyjście z gry. Przepiękna! No to lecimy do naszej farmy. Tak wygląda właśnie nasza farma, tu stoi nasz domek, tu mamy skrzynkę na listy, tutaj będziemy dostawać wszelkie maile i tak dalej. A tutaj mamy sobie shipping bin, więc to jest taki szybki sposób na sprzedawanie. Możemy tutaj wrzucać rzeczy i jak pójdziemy spać, to na następny dzień już będą za to pieniądze i one się tak jakby automatycznie sprzedają. Ja zawsze zaczynam od jakiegokolwiek, chociaż najmniejszego ogarnięcia tej farmy. Tak jak widzicie, mamy takie 4, 5 podstawowych tych narzędzi na początek. Jest to topór, w sensie siekiera, o, siekiera, kilof, motyka, konewka i to, czego teraz używam, ale nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, kosa, o, i kosa. No i generalnie tak, kosy używa się do wszelkiego rodzaju traw. Z kolei siekiery, no to nie trudno się domyślić, że do drzewa. W ogóle każde narzędzie, każda taka pojedyncza akcja zjada nam troszeczkę energii, co możecie odnotować właśnie w prawym dolnym rogu. I do tych takich pojedynczych patyczków, co leżą, też używamy właśnie siekiery. Ja w ogóle zawsze sobie włączam w opcjach, żeby właśnie było, żeby pokazywało hit location, czyli tak jak możecie zauważyć ten taki czerwony kwadracik, bo bez tego czasem można zrobić naprawdę czasem głupie błędy. Teraz tak, ja zawsze sobie zaczynam, bo widzicie, że miejsca mamy tutaj ograniczone.
Ja zawsze sobie zaczynam, jak mam 50 drewna, to zaczynam sobie od zrobienia skrzyni i ja ją stawiam gdziekolwiek, potem i tak będę to jakoś lepiej organizował i tak jak widzicie, w skrzyni jest dużo więcej miejsca. Kilof oczywiście służy do kamieni, no to też nie trudno się domyślić. Okej, tutaj jest dużo, dużo, dużo sposobów na zarabianie, na przejście tej gry, takie przejście w domyśle, bo ja mam zapisy naprawdę, w których jestem na, nie wiem, czwartym czy piątym roku, a nigdy tej gry nie przeszedłem tak fabularnie do końca. O, widzicie, teraz dostaliśmy powiadomienie, że niedługo będziemy wykończeni, więc co możemy zrobić, to iść się przespać, tylko że jak teraz damy yes, to pójdziemy spać i będziemy spali do następnego dnia, a jak damy no i po prostu położymy się w łóżku, to ta energia, o ile dobrze pamiętam, tak bardzo nieznacznie będzie nam rosnąć. I like my town. Albo to działa w ten sposób tylko w kooperacji. <laughs> Nieważne w takim razie. To już dzisiaj niewiele zrobimy na tej farmie. Więc ja bym po prostu poszedł do miasta i zaczął poznawać wszystkich mieszkańców. No to zacznijmy sobie od Harveya. Jest to lokalny doktor. <laughs> Aha, i w ogóle jak już tak raz pogadamy z kimś, to w tym zadaniu z Introductions mamy już zaliczoną taką osobę, ale oczywiście możecie sobie z taką osobą pogadać więcej, dowiedzieć się czegoś o niej i tak dalej. Tutaj mamy Vincenta, to jest brat Sama, który był wielokrotnie w tej grze moim mężem, bo jest to również oczywiście system zawierania małżeństwa. W ogóle, może to też omówię. No wiadomo, tutaj mamy, co postać mówi, jej portret i imię, ale tutaj, żeby za każdym razem nie musieć sprawdzać w menu opcji, mamy też po prostu relację z tą postacią, nie? Co ta postać do nas czuje, jak się z nami czuje i tak dalej. Ja na razie te wszystkie dialogi przewijam, bo tak jak powiedziałem, ja zachęcam raczej do zagrania samemu w tą grę, chociaż zachęcam też, nie bierzcie ze mnie przykładu, jeśli chcielibyście tą grę dobrze poznać i w nią zagrać, to nie przeklikujcie dialogów, bo właśnie na tym polega świat Stardew Valley, dlatego jest taki piękny i złożony, że naprawdę te postaci tutaj dużo mówią, dużo ciekawych rzeczy. Przepiękna! To jest jeden z wielu sposobów na poznanie tych postaci, więc ten. O! Widzicie, tutaj mamy przykład takiej rzeczy, która rośnie dziko i mam nadzieję, że to widać, ale jak najadę na nią myszką, to widać taki mały plusik, to po tym poznacie, że coś jest do zebrania, nie? I to właśnie zbieranie takich rzeczy daje nam na przykład foraging. Tutaj mamy sobie Jazz, na którą ja uwielbiam mówić Jaś, bo mój były się tak nazywał. A, w ogóle taki fun fact, do używania tej Tej kosy, ona nam nie zabiera energii. Tak samo miecz, tylko że miecza jeszcze nie mamy, więc zawsze możecie sobie odłożyć na przykład robienie trawy na moment, w którym właśnie już nie macie energii, bo i tak wam tej energii to nie zabierze. I like my town. To jest w ogóle, no właśnie, bo o tym nie powiedziałem. To jest miasto Pelican Town, w sensie miasto, taka malutka wioska, bardzo przyjemne miejsce. Ja bardzo lubię motyw w ogóle muzyczny, który tutaj jest. O, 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 patrzcie, to jest mój najczęstszy mąż sam. O mój Boże, no czyż on nie jest seksowny i piękny? <laughs> Okej. Z Alexem akurat nigdy nie udało mi się być, mimo że to jedyna męska postać, którą widzimy topless w tej grze, więc wiecie. Wujek Michał like. <laughs> Okej. To jest mój pierwszy mąż, Elliot. Po prostu przepiękna postać, z przepiękną duszą, ale straszna sucz. <laughs> W sensie naprawdę okropny jest dla nas. Jak się jeszcze nie lubimy, to Elliot jest taki, wiecie, fą, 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 nie, ja jestem snobistyczny. A tutaj mamy sobie malutki domek Elliota, bo on mieszka właśnie w takiej <laughs> chałupie na plaży. Ja bym tego domem w sumie nie nazwał, to jest taka, wiecie, Z takich ważniejszych miejsc w mieście tutaj mamy muzeum ukośnik bibliotekę.
Chałupa.
I tu mamy sobie blacksmith, czyli kowala. To jest takie, no chyba jedno z ważniejszych miejsc, czyli sklep u Piera. Dla większości graczy to jest główne miejsce, w którym się zaopatrzamy we wszystko. Obok Piera sklepu mamy Help Wanted. Tutaj są takie szybkie zadania od różnych mieszkańców i mamy kalendarz, w którym możemy sprawdzić, kiedy kto ma urodziny i kiedy są jakieś święta. I generalnie możemy sobie tak chodzić bez żadnych zobowiązań, o ile dobrze pamiętam, do północy. O północy dostajemy powiadomienie, że jest już late i wypadałoby pójść spać. Do drugiej mamy czas, żeby dotrzeć do łóżka. Jeśli tak się nie stanie, to zemdlejemy sobie gdzieś tam w środku miasta, nie? Dobra, jak idziecie spać, to to jest podsumowanie całego dnia, więc wtedy zdobywacie levele. Nie da się zdobyć levelu czegoś w środku dnia. Wtedy zarabiacie pieniądze z shipping bin i macie ogólnie takie podsumowanie dnia. Więc no my dostaliśmy tutaj level 1 foraging i widzicie, to zwiększa ogólnie skuteczność siekiery, sprawia ten pierwszy level foragingu, że czasem drzewa upuszczają.
Wiecie, że dropi z nich jakieś nasiono i odkrywamy jakieś tam new crafting recipe. Zawsze gra zapisuje się w nocy, kiedy już to podsumowanie się skończy i budzimy się następnego dnia. Bo tego jeszcze nie wytłumaczyłem, mamy jeszcze dwa narzędzia. No i teraz tak, hoe. W sensie, <laughs> nie chciałem nikogo urazić. Motyka. Motyka służy do tego, żeby robić grządki, bo na takiej zwykłej ziemi nie da się posadzić. W sensie są rośliny, które można posadzić, na przykład drzewa na takiej zwykłej gołej ziemi, ale no większość roślin potrzebuje jednak tej grządki. Sadzimy sobie, no i konewka też nie muszę tłumaczyć, służy do tego, żeby rośliny podlewać. Rośliny trzeba podlewać raz dziennie. Chyba że pada. Jak pada, to są podlane i po prostu poznajemy to po tym, że ta ziemia jest taka mokra, nie? Więc jeśli na przykład tak jak ja podlewacie rośliny z samego rana, zanim czymkolwiek innym się zajmiecie i pójdziecie w świat na cały dzień i wracacie i myślicie sobie, o, czy ja podlałem roślinę, no to łatwo to właśnie poznać po tym, że ta ziemia jest mokra. Okej. Konewka się nie zużywa, w ogóle żadne narzędzie się nie zużywa z tych, co mamy, ale konewka po prostu, wiecie, no wodę zużywamy, więc od czasu do czasu trzeba ją napełnić. Widzicie, tu jest taki niebieski pasek i wystarczy to zrobić w jakimkolwiek źródle wody. To może być ocean, ta sadzawka na farmie, cokolwiek, rzeka w mieście, po prostu musi być jakieś źródło wody, podchodzimy z konewką i napełniamy. Dobra, dzień drugi, ja bym posprzątał. Okej. Dobra, słuchajcie, nie wytrzymam. Asymery. Tak mnie swędzi ręka, słuchajcie. <laughs> A jeszcze są drzewa w lesie. <laughs> Słuchajcie, proszę państwa, są drzewa w lesie. Okej. Jak jesteście exhausted w ogóle, to zmniejsza się wasza szybkość ruchu, więc to jest dość niebezpieczne, jak jesteście daleko od domu i jest na przykład pierwsza i wiecie, że do drugiej musicie zdążyć do łóżka, a jesteście exhausted, to to jest praktycznie niemożliwe, bo się porusza wtedy, chciałem powiedzieć sim, <laughs> porusza się nasza postać naprawdę wolno, a po drugie, jak pójdziecie spać, to obudzicie się nie z pełną energią. A ja mam jeszcze to the beach. No dobra, to chodźmy na tą plażę, tam poznamy Williego i on nas nauczy Nauczy on nas wędkować. W ogóle, kochani, też, tak jak mówiłem, w Stardew Valley jest system małżeństw i związków. Jak poznać po postaci, że można się z nią hajtać? No bo pewnie domyślacie się, że są tu też związki stworzone przez autora gry, więc nie ze wszystkimi da się hajtnąć. Otóż, kiedy wejdziemy sobie w socjal, to przy takiej osobie mamy napis single, mamy w ten sposób 6 facecików i 6 babeczek do wyboru, a po drugie mamy zablokowane te dwa ostatnie serca, ponieważ kiedy z taką osobą mamy 8 serduszek relacji, to musimy jej wręczyć bukiet i to jest w tej grze taki sygnał dla tej postaci, że zaczynamy z nią chodzić. Potem dobijamy do 10 serduszek w tych naszych relacjach i wtedy się tej postaci możemy oświadczyć. Więc jeśli ktoś nie ma napisu single i ma całe 10 serduszek od razu, to możecie wiedzieć, że to są relacje stricte nieromantyczne. Oczywiście w ogóle z tymi ludźmi, z którymi da się mieć relacje romantyczne, a nie chcecie mieć, też można sobie zrobić 8 serduszek, wystarczy, że nie dacie takiej postaci bukietu i ona po prostu będzie to traktowała jak bardzo dobrą przyjaźń, nie? Również nie chcę być jakiś mocno spicy, ale tutaj można chodzić ze wszystkimi, zdradzać się nawzajem i tak dalej, więc wiecie. W całym mieście można grzebać po śmietnikach. Tylko że to grzebanie po śmietnikach wiąże się z tym, że jak ktoś nas zobaczy, to mu się to nie spodoba. Mój bardzo dobry przyjaciel Ari, który potężnie gra w tą grę razem ze mną, jest w ogóle znany z tego, że ja na przykład chodzę do miasta przywitać się ze wszystkimi, a on chodzi do miasta obejść wszystkie śmietniki. A chciałbym przegrać z wami chociaż kilka dni, zanim ten odcinek skończę. No żeby po prostu, żebyście tę grę zobaczyli. Więc jeśli ogólnie Stardew Valley się przyjmie na kanale i jeśli będziecie chcieli oglądać Stardew Valley, jeśli format, który podejmę podczas montażu się przyjmie i tak dalej, i tak dalej, no to myślę, że zrobimy sobie z tego serię. Bardzo bym chciał zrobić jakąś serię z grą. Oczywiście nagle teraz się, wiecie, nie zamierzam utożsamiać z samymi grami. Makijaż wróci, czy jeszcze wiele innych rzeczy zamierzam robić.
Please stop immediately.
Tak jak widzicie, pada dzisiaj, to możemy dostrzec tutaj i wszędzie, <laughs> no bo widać, że pada. No i roślinki są już podlane. Bardzo miło mi poinformować, że Stardew Valley ma bardzo rozbudowaną, bardzo przejrzystą i fajnie zrobioną wiki na łapu capu, że ojeju, jeju, ojeju, jeju, bo tutaj każdy miesiąc w Stardew Valley ma 28 dni, czyli równo 4 tygodnie. Ten, co ja mówiłem?
Co ja mówiłem? Naprawdę, twarz mi się dzisiaj nie zamyka. Mam nadzieję, że nie będę przynudzał. Co ja mówiłem? Co ja mówiłem?
Aha.
Że chciałbym przestrzec przed tym, że w Stardew Valley po końcu sezonu, czyli z 28 dnia na przykład wiosny na pierwszego dnia lata skisną wam <laughs> wszystkie plony, które były przeznaczone do wiosny, więc warto zaplanować sobie te sadzenie roślin tak, żeby nie musiały rosnąć na przełomach sezonów, bo po prostu je stracicie. Pada w ręce i musicie napieprzać. A mój nałóg, kiedy ja odpoczywam, to moje płuca się nudzą i mówią: Michał, masz jeszcze szansę na następną fajkę. Weź ją sobie, weź tą fajkę. Weź ją, potrzebujesz jej. <laughs> Moje płuca. Okej, nowa ciekawa rzecz. Robaki. Na pewno już zauważyliście, że od czasu do czasu spod ziemi wystają takie robaczki. Do nich używamy motyki i w ten sposób znajdujemy artefakty, różne klejnoty albo po prostu przydatne przedmioty. A ja właśnie próbowałem kilofem ściąć drzewo. Geodę może nam rozłupać blacksmith, czyli Clint, a artefakty oddajemy do muzeum. Tutaj robaczki, o, kolejny jakiś Rusty Spoon. Takie rozłupanie geody nas kosztuje 25 złotów. <laughs> U Clinta w ogóle możemy też kupować rzeczy takie związane z miningiem i możemy u niego ulepszać nasze narzędzia. To zawsze nas dość sporo kosztuje i wymaga 5 copper bar. Ulepszymy sobie na przykład tą konewkę za pomocą 5 sztabek miedzi i 2000 i u niego pojawi się nowa opcja bodajże za 5000, jeśli dobrze pamiętam, i 5 sztabek żelaza, żeby zrobić żelazną konewkę i tak dalej, i tak dalej. W surowce, które możemy poznać w tej grze, będziemy tak po prostu upgrade'owali. Za Gunter. I polega to na tym, że Gunter nam teraz właśnie tłumaczy, że
O Jezu, jaka szkoda, całe muzeum w Stardew Valley jest puste, jak to się w ogóle wydarzyło?
i prosi nas, żebyśmy uzupełnili kolekcję, więc możemy sobie donate'nąć do muzeum. Swoją drogą, drodzy widzowie, mi też można coś donate'nąć, proszę, jestem biedny. Tutaj mamy też bibliotekę i to są wszelkie porady co do gry. My te książki też będziemy znajdować, też przy robakach właśnie, czasem znajdujemy Lost Book i ona wtedy będzie się tam wyświetlała w tej bibliotece i możemy sobie jakieś fajne porady poczytać. I teraz tak, co do łowienia w Stardew Valley, Przepraszam, mam chyba czkawkę. Jezu, jak ja dostałem teraz czkawki, to się zabiję. A czkawka to jest najgorsze uczucie na świecie. Rodzaje ryb, które możemy złowić w Stardew Valley, są podzielone na poszczególne kategorie i to zależy od miejsca, w którym je łowimy. Więc mamy sobie river fish, mamy sobie ocean fish, mamy sobie lake fish. Są jeszcze specjalne ryby, czyli we wszystkich niekonwencjonalnych miejscach łowione albo które spełniają jakiś niekonwencjonalny warunek do złowienia. I mamy sobie jeszcze night fish. Niektóre ryby na przykład też można złowić tylko i wyłącznie podczas deszczu. Ryby też łowi się podczas konkretnych pór roku. Tak jak widzicie, tutaj mamy po lewej szybciutki samouczek, jak się te ryby łowi. Zarzucamy wędkę. Kiedy ryba chwyta, dostajemy powiadomienie sygnałem dźwiękowym i też widzimy wykrzyknik nad spławikiem. Nie wiem, nie jestem dobry w byciu mężczyzną takim typowym, więc nie wiem, jak się nazywają wędkarskie rzeczy. Łapiemy sobie taką rybkę i widzicie, musimy ten taki zielony prostokąt pilnować, żeby był na tle ikony ryby. Jeśli tak nie jest, to ona nam ucieka, co widzimy. Próbowałem wam pokazać palcem. <laughs> Nie jestem głupi. To widzicie, że ten zielony pasek po prawej wtedy spada. A jak go doprowadzimy do końca, to rybę łapiemy, a jak on nam spadnie całkiem, to nam się ryba zerwie z wędki. Zerwie nam się żyłka, chyba tak to funkcjonuje. <laughs> Różne ryby w ogóle różnie się zachowują. Niektóre, no wiadomo, teraz jesteśmy na początku gry, więc te ryby są łatwe do złowienia, ale potem one się tak naprawdę będą mocno szamotały. Każda ryba ma gdzieś tam swój schemat tego szamotania się, więc da się też z tym się zapoznać. Po prostu myślę, że jak w prawdziwym wędkarstwie w tej grze praktyka czyni mistrza, poznajemy nawyki różnych ryb i tak dalej. Nie jestem dobry w byciu mężczyzną. A im dalej w ten skill fishing, tym ten... Także ten. Zgadnijcie, co się stało. Nagrałem materiału, znaczy myślałem, że nagrałem materiału mniej więcej 2 razy tyle, ile teraz zobaczyłem, że jest, ale od jakiejś pół godziny materiał się nie nagrywał, ponieważ okazało się, że nie mam miejsca na dysku, bo jestem idiotą i to się zapisywało na C, a ja na C w komputerach moich zawsze mam mało miejsca, bo tam są rzeczy zawsze tylko systemowe. Mam nadzieję, że materiału jest na tyle dużo, że coś z tego zmontuję. I dobrze, bo i tak mam nadzieję, że zrobi się z tego jakaś seria. Mówiłem o tym później w materiale, że ja tą grę bardzo lubię. Mam nadzieję, że wy też ją polubicie, albo ci, którzy ją znają, też odnajdą przyjemność w oglądaniu tego filmiku. Zrobiłbym z tego ewentualną serię i dajcie mi znać, czy wam się to podoba, czy chcemy takiej serii tutaj na kanale. Będziemy mieli odcinki let's playu, odcinki specjalne, gdzie na przykład będę wymieniał każdą postać w Stardew Valley i trochę ją sobie lepiej opiszemy, no bo teraz za bardzo nie daję wam okazji jej poznać, czy na przykład będę omawiał bardziej lokalizację troszeczkę bardziej szczegółowo. Dzisiaj skończymy na tym łowieniu ryb, jak się okazuje, ale mam nadzieję, że filmik dobrze się przyjmie i że następnym razem polecimy dalej z tym wszystkim.
I like my town with little drop of poison.
Pół godziny materiału. I to tylko i wyłącznie przez mój idiotyzm.
Pół godziny materiału.
Jakim trzeba być idiotą, Boże święty. Że obejrzę sobie materiał i zorientuję się, że w audio co chwilę słychać papugę. To szybki będzie koniec Michała, <laughs> naprawdę. Już się poddam, obiecuję, naprawdę. Ej, w ogóle a propos zwierząt, wiecie, że mam węża? Czekajcie, zaraz poleci. Tak, poleciało mi światło, wiecie, tutaj się wszystko trzyma na słowo honoru. Ale generalnie, mam węża, słuchajcie, taki randomowy, śmieszny fakt, że mam węża. Może kiedyś będzie gościem specjalnym jakiegoś odcinka, kto wie. Bardzo wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ja się nazywam Stachaque. No i jak zawsze pozdrawiam was, legendarni ludzie, i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. <laughs> Okej.